nie da oglądać. Jestem artystą profesjonalnym i uważam, że no, i jak oni chcą wychować nowe pokolenia odbiorców sztuki. Zapraszam do symbolicznego wymiatania brzydoty i tych pieniędzy. Ministerstwa tutaj. Nie? Ministerstwa. Symboliczne wymiatanie brzydoty.
I don't know what the matter said. No more final things.
A tyż brzydoto, uciekaj! Dość, dość brzydoty w kulturze!
To artysta jesteś.
Dość, dość!
Rzeźbiarz,
Dość brzydoty! Dość głupich przepisów! Głupie prawo to są prawo!
Zaraz wyjdzie.
No to jest polskie, ale zabrali człowiekowi zwierzęta, okradli i nie chcą oddać. A policja pilnuje złodziei. Zamiast tego krzywdzącego, żeby mu wrócić.
Policja nie pilnuje złodziei, nas pilnuje.
Nie? Nas pilnuje. No, ale wymiatamy brzydotę. Symbolicznie wymieciona brzydota. Ale wiecie co? Jest tu z nami kolega Janek, który uważam, że robi fantastyczną rzecz, fantastyczną pracę, bo chodzi po tych galeriach, do których ja nie chodzę, bo obrzydzili mi. Obrzydzili mi tą pseudosztuką, pseudoartystycznymi zagraniami.
I Janek chodzi, dokumentuje to, pisze reportaże, tworzy
Relację.
Tak, dokumentację, ale tworzy taki obraz tej sztuki, co jest złego w sztuce, a co jest dobrego.
Dokumentację prasową.
I to jest, no, może zabierzesz głos.
Dobrze. Poproszę Cię, żebyś mi nagrał, już jest włączone, oddaję Ci w Twoje ręce.
No.
Szanowni Państwo, ja bardzo przepraszam, że jestem w maseczce, odebrano mi twarz, nie stać mnie niestety na mandaty i chodzenie po sądach. Ale jesteśmy dzisiaj tutaj dlatego, że mamy pierwszy dzień wiosny, wbrew hasło sekty klimatystów, nie mamy globalnego ocieplenia, jest ciągle zimno i my chcemy przegrać tą zimę. I razem z tą zimą w takim słowiańskim, ludowym zwyczaju przegnać te wszystkie złe rzeczy, które dzieją się w naszym kraju. I jedną z tych bardzo złych rzeczy jest to, że dziś kultura współczesna, sztuka nowoczesna stała się instrumentem propagandy lewicowej. Nieprzypadkowo, ponieważ lewica, żeby ugruntować swoją tyranię, musi rozbić naturalne wspólnoty. Takie naturalne wspólnoty to jest rodzina, to jest religia, to jest naród, to jest kultura. I dlatego lewica niszczy kulturę, niszczy rodzinę, niszczy kościół, niszczy naszą tożsamość narodową. Niestety za te pieniądze podatków są marnowane przez kolejne polskie władze na szerzenie sztuki nowoczesnej, która w ostatnich latach, dziesięcioleciach stała się instrumentem lewicowej propagandy. W Polsce mamy bardzo dużo różnych galerii, teatrów, są produkowane filmy. Często to są bardzo dobre, dobrze technicznie rzeczy zrobione, ale niestety bardzo często to są rzeczy, które szerzą lewicową propagandę. Czasami my mamy trzy takie miejsca, w których można zobaczyć tą propagandę lewicową. To jest Zachęta, Centrum Sztuki Współczesnej i Muzeum Sztuki Nowoczesnej wybudowane z inicjatywy Lecha Kaczyńskiego. I my się na to nie zgadzamy. Uważamy, że lepiej niech pieniądze obywateli zostaną w kieszeniach obywateli, a nie będą wydawane na sztukę nowoczesną. Niech każdy, jak ktoś jest lewicowy i chce wspierać lewicowych artystów, to niech sobie ich wspiera za własne pieniądze, a nie za nasze. Niech te pieniądze zostają w naszej kieszeni. Państwo musi, tak jak brzmi nazwa tego ministerstwa, chronić dziedzictwo nasze kulturowe, nasze zabytki, a nie wspierać sztukę nowoczesną. Jest